Twoja pielęgnacja nie działa? Może problem jest w Twojej kolacji? Zanim wydasz 300 zł na kolejny krem, zadaj sobie jedno pytanie. Czy Twoja skóra naprawdę dostaje wsparcie od wewnątrz? Skóra to nie tylko to, co widać, to największy organ Twojego organizmu. Twojego organizmu, tak, potrzebuje detoksykacji, składników odżywczych, które docierają tam, gdzie krem nie ma szans dotrzeć, głęboko przez naczynia krwionośne i do komórek. I to właśnie jelita odgrywają rolę główną. Jeśli są zanieczyszczone, przeciążone lub spowolnione, to żadne serum ani krem nie zadziała tak, jak powinien. Czy słyszałaś kiedyś o lucernie? Lucerna działa tam, gdzie wszystko się zaczyna. Oczyszcza jelita, pobudza ich perystaltykę, wspiera wątrobę i naturalną detoksykację organizmu, łagodzi stany zapalne. Czy słyszałaś kiedyś o niej? Ale Twoja skóra nadal jest szara, zmęczona, ma porozszerzane naczynka krwionośne i nie masz pojęcia dlaczego. To ja Ci powiem. Zacznij od lucerny.